Hey, where'd you get those?
Skąd to masz?
I bought 'em when we filled up.
Kupiłem, jak tankowałeś.
Well, wait,
Mieliśmy uzgadniać zakupy, bo trzeba bardzo oszczędzać.
Lloyd, we are on a very tight budget. This didn't come out of our travel fund.
To nie z forsy na podróż.
No, I was able to raise 25 extra bucks before we left.
Skombinowałem 25 dolców przed wyjazdem.
Where did you get 25 extra bucks?
Jakim cudem?
I sold some stuff to Billy and 4C.
Opchnąłem trochę rzeczy Bilemu spod 4C.
The blind kid?
Temu niewidomemu Kajtkowi? Tak.
Yeah. What did you sell him, Lloyd?
Co mu opchnąłeś?
Stuff.
Rzeczy.
What kind of stuff?
Jakie rzeczy?
I don't know. A few baseball cards, a sack of marbles.
Karty z bejsbolistami, szklane kulki, paputa.
<coughs> Petey. Petey?
Paputa?
You sold my dead bird to a blind kid?
Opchnąłeś martwą papugę niewidomemu dziecku?
Lloyd, what do you...
Lloyd. Co ty?
Petey didn't even have a head.
Paput nie miał łba.
Harry, I took care of it.
Harry, naprawiłem go.
Pretty bird.
Śliczny ptaszek.
Yeah, can you say pretty bird?
Umiesz powiedzieć śliczny ptaszek?
Pretty bird.
Śliczny ptaszek. Tak.
Yes, pretty bird. Pretty bird.
Tomorrow on A Current Affair, inside the home of the Menendez brothers' attorney.
Jutro zobaczymy dom adwokata braci Menendez. A za chwilę ściskająca serce opowieść o niewidomym chłopcu, którego oszukano, sprzedając mu martwą papugę.
And next, we'll be back in a minute with the heartbreaking story of the blind Rhode Island boy who was duped into buying a dead parakeet.
I just thought it was real quiet.
Myślałem, że jest po prostu cicha.